Dzisiaj postanowiłem zlokalizować kamyczka, którego kiedyś znalazłem. Zobaczymy, czy mi się to uda. A chodziło mi o kamyczek tego typu. Granit z odwiertem, ale nietypowym, nie takim jak w tej chwili widzicie, z okrągłym. Standardowo są tutaj przekroje takie jak wszędzie, okrągłe, ale ja szukam czegoś wyjątkowego. Chyba coś znalazłem, ale nie jest to kamień, którego upatrzyłem już kiedyś. Zobaczcie, no na pewno nie jest to okrągłe. Jeżeli to jest drugi odwiert pięciokątny, którego udało mi się tutaj znaleźć, postanowiłem przejść całe to wybrzeże wzdłuż całego nasypu. Nie wiem, czy mi dzisiaj starczy na to chęci i czasu, bo już jest grubo po południu, ale mam taki zamiar. Odwiert numer cztery. Uda mi się uwiecznić jego kształt. Też kamyczek nie do ruszenia. Spróbuję złapać to z drugiej strony. Zobaczcie, on nie jest okrągły. Ma takie wgłębienia. Tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest trzecie. No nie wierzę. <laughs> Ale jest tutaj tego dużo, dużo więcej. No i jak widzicie, są to starsze odwierty, gdyż są one już zwietrzałe i znacznie bardziej pokryte jakimiś mchami i innymi glonami. Tutaj zauważyłem jeszcze jeden odwiert. Zobaczcie. Z dwoma innymi wiertłami innej średnicy. Tutaj jest większa średnica, jest stopień. Jest mniejsza średnica, jednak ten odwiert jest okrągły. A ten, który pokazywałem przed chwileczką, jest pięciokątny. Charakterystyczne trzy Takie wgłębienia. Trzy, sześć, sześciokątne, siedmiokątne. Cholera wie. W każdym bądź razie nie jest to okrągłe. Standardowy odwiert, jakiego dzisiaj używamy. Ślad numer siedem. Chyba największy. I chyba ze względu na to, że akurat tak teraz pada cień, jest to najbardziej widoczne. Raz, dwa wgłębienia, to było trzecie. No taki pojedynczy rowek jest grubości jednego palca. Także cały odwiert w granicach trzech palców. Jest. Udało się znaleźć pierwszy pełny otwór. Nie wierzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Jednak pięciokątne. No super. Tutaj jest to chyba idealnie widoczne. <laughs> Pozdrawiam pana Franca Zalewskiego. Niech pan zobaczy, wcale nie trzeba jeździć na Ukrainę, do Szwecji czy na Maltę, żeby znaleźć otwór pięcioramiennej gwiazdki. No nie wiem, jak to nazwać. I jak taki odwiert wykonano. Pięć połączonych ze sobą prętów, kręcących się jednocześnie, nawiercających. Trzy paluchy tu wchodzą. Super sprawa. Udało się znaleźć. I zobaczcie, jest dużo starszy. Odwiert oczywiście. Nie jest on gładziutki jak te mniejsze okrągłe. Jest on bardzo chropowaty, szorstki. Jak widzieliście wcześniej, często pokryty takimi starymi glonami. Super sprawa. Jest to pierwszy pełny taki odwiert, jaki udało mi się tutaj znaleźć, a ósmy kamień, na którym są właśnie ślady z takich oto odwiertów. Ślad numer dziewięć.
Kamień numer dziewięć. Idealnie widoczne są wyżłobione w nim rowki. Jako fan doktora Franca jestem bardzo zadowolony, że udało mi się uwiecznić coś takiego u nas, w naszym kraju, na terenie Opolszczyzny, chociaż przypuszczam, że sam kamień, sam granit e, prawdopodobnie pochodzi gdzieś z regionu dolnośląskiego, a być może są to nawet jakieś obrzeża Opolszczyzny, bo w okolicach Maciejowic, Paczkowa także są wystąpienia granitów. No ale potrzeba by było jakichś badań, żeby dokładniej stwierdzić, skąd dokładnie te skały są. Nawiert numer dwanaście, okaz pełny, drugi, pięciokątny. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy, cztery, siedmiokątny. Do cholery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedmiokątny przekrój. W Krakowie mamy odwierty trójkątne, a na Opolszczyźnie mamy pięcio- i siedmiokątne. Ślad numer piętnaście. Otwór pełny numer trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedmiokątny. Czwarty pełny odwiert. Trzy, sześć, siedmiokątny. A tutaj z boku dziura po młocie pneumatycznym. Rewelacyjna sprawa.
Zapraszam pana Franca Zalewskiego do siebie, jeżeli oczywiście znajdzie chęć, czas i tak dalej. Po drodze przez Opolskie zapraszam na Strzelce. W zeszłym roku, kiedy udało mi się znaleźć ten szczątkowy fragment pięciokątnego wiercenia, skontaktowałem się z panem doktorem Francem Zalewskim po to, żeby potwierdzić moje przypuszczenia i żeby on mógł w wolnej chwili obejrzeć to zdjęcie. Po krótkiej konwersacji stwierdził, że najprawdopodobniej będzie to wiercenie pięciokątne. Jednak w tym roku osobiście to potwierdziłem, znajdując tutaj kilka pełnych takich odwiertów, zarówno pięciokątnych, jak i siedmiokątnych. Także czy zagadka tak dziwnych odwiertów zostanie wkrótce rozwiązana, czy pozostanie nadal tajemnicą? Oto jest pytanie. Jest coś jeszcze, co mnie utwierdza, że otwory z wierceń pięcio- i siedmioramiennych pochodzą ze starszego okresu niż lata trzydzieste dwudziestego wieku, kiedy zwożono tutaj kamień do prac budowlanych, do wybudowania tego wału. Nie wiem, ile tutaj jest ton tych kamieni, ale kolejki wąskotorowe musiały tutaj dostarczać naprawdę w bardzo dużych ilościach ten kamień. No ale wracając do tego, co zacząłem, co mnie utwierdza w tym przekonaniu, to to, że w znacznej części tego wału nie można znaleźć otworów pięcio- i siedmioramiennych, a także tych większych okrągłych. Są tylko te malutkie na dwa palce. No i dlaczego tak jest? Najprawdopodobniej dlatego, że wierzchnia warstwa kamieniołomu czy wyrobiska, w którym znajdowały się te nietypowe odwierty, została zwieziona tutaj jako pierwsza. No i po prostu zasiliła jeden fragment tego wału. Dlatego też odwierty pięcio-siedmioramienne spotykamy tylko na niewielkim fragmencie tego wału, a w pozostałej większej części znajdujemy głównie te małe, okrągłe odwierty plus e, ślady po pracy młotach pneumatycznych, młotach udarowych. Także kiedy i w jaki sposób powstały te nietypowe odwierty, chyba do końca nie wiadomo i przypuszczam, że tak prędko nie zostanie poznana ich tajemnica. Chociaż sugerując się tym, że e, doktor Zalewski, zobaczcie jeszcze wódka, <laughs> że pan doktor Zalewski e, śledzi ten temat, gdyż sam znajduje takie nietypowe odwierty. Ostatnio udało mu się znaleźć na Malcie otwór po wierceniu pięcioramiennym. Był także bardzo mile zaskoczony. Ja sam osobiście jestem, no powiedzmy, że fanem jego filmów. Często oglądam, przynajmniej to, co mnie interesuje. Także jeszcze raz pozdrawiam pana doktora i jego wszystkich odbiorców. O, jest kolejny. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmioramienne. Pięknie widoczne. Super. No w tej części wału naprawdę zdaje, że zdarzają się one sporadycznie, a przeszłem praktycznie dwukrotnie większy odcinek i upatrzyłem tylko jeden taki odwiert. Super sprawa. Tutaj jest on idealnie widoczny.